Ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń, czyli ziarniniak Wegenera naśladujący zapalenie płuc. Ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń, dawniej ziarniniak Wegenera, to rzadka choroba autoimmunologiczna będąca zapaleniem naczyń. Choroba bardzo często na samym początku naśladuje inną chorobę zapalną i w tym podcaście opiszę Państwu, jak ona może naśladować zapalenie płuc. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń uważa się, że na samym początku ma postać zlokalizowaną, to znaczy najczęściej w obrębie dróg oddechowych rozpoczyna się proces autozapalny z naciekiem zapalnym, który pierwotnie daje niewielkie objawy, jednak wraz z rozwojem choroby pacjent odczuwa coraz więcej dolegliwości. Ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń, czyli ziarniniak Wegenera, może naśladować zapalenie płuc, to znaczy pacjent odczuwa duszność, pojawiają się stany podgorączkowe albo gorączka oraz mogą pojawić się zmiany zapalne na rentgenie klatki piersiowej oraz zmiany osłuchowe. Oczywiście najczęstszą tego typu przyczyną jest w praktyce bakteryjne zapalenie płuc i często pacjent rozpoczyna leczenie antybiotykiem. Jednak antybiotyki nie są skuteczne w tym przypadku, gdyż ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń leczy się immunosupresją, czyli lekami ograniczającymi nasilenie procesu autozapalnego. Często, gdy zapalenie i objawy nie ustępują, lekarze próbują pacjenta leczyć innym antybiotykiem, a choroba dalej się rozwija. Pacjent nadal ma dużą aktywność zapalną, ma podwyższone leukocyty, znacznie przyspieszone O B, wysokie stężenie C R P. Objawy się zaostrzają, a często dochodzi dodatkowo do utraty apetytu w związku właśnie z tą podwyższoną aktywnością zapalną i pacjent może również tracić masę ciała. W takiej sytuacji trzeba również rozważać, czy nie mamy do czynienia z chorobą nowotworową albo z gruźlicą płuc. Ta ostatnia jest dosyć rzadko spotykana we współczesnej Polsce, ale oczywiście nadal występuje. W końcu pacjent trafia do szpitala i ma wykonywaną tomografię komputerową klatki piersiowej po to, aby zróżnicować proces zapalny płuc. Jeśli w tomografii występują charakterystyczne zmiany zapalno-martwicze, to radiolog opisujący badanie zasugeruje zapalenie naczyń. Wtedy diagnostyka laboratoryjna pozwala doprecyzować rozpoznanie i w przypadku ziarniniakowatości z zapaleniem naczyń kluczowa jest obecność przeciwciał przeciw cytoplazmie neutrofilii, w skrócie ANCA. W końcu, po wykluczeniu nowotworu, innych chorób zapalnych czy sepsy, można rozpocząć leczenie właściwej choroby.
Podsumowując, ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń może przebiegać pod różną postacią i naśladować inne choroby zapalne, przede wszystkim zapalenia bakteryjne. W przypadku zajęcia płuc może imitować bakteryjne zapalenie płuc, gruźlicę czy nowotwór i w takiej sytuacji chorobę rozpoznaje się, jeśli objawy nie ustępują po antybiotykoterapii i wykona się specjalistyczne badania, chociażby oznacza się przeciwciała ANCA lub wykonuje się tomografię komputerową klatki piersiowej i na tej podstawie wysuwa się rozpoznanie ziarniniakowatości z zapaleniem naczyń. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.